Cześć, witam w moim pierwszym vlogu z kamerką. Aktualnie przechadzam się po lesie, oczywiście trzymam w ręce kamerce, żeby nie było, że bez kamerki nagrywam. Nie będę mówił o samym lesie w tym momencie, tylko właściwie w tej chwili nagrywam głos już w domu, po wycieczce. A głos właśnie dogrywam do tej takiej wycieczki małej, żeby było po prostu co oglądać. Ogólnie mój pierwszy vlog będzie na temat sprzętu, ogólnie całego sprzętu, z którego korzystam w swoim pokoju. No to zaczynam. Mam telewizor LG 42 cale Full HD 60 Hz. Model telewizora LN5354. Jakby to miało jakieś różnice. Tak czy siak dodam zdjęcia na pewno tam przy obróbce. Dobra, następna rzecz. Konsola. Mam konsolę Sony PlayStation 4 plus dwa DualShocki 4. Mam telefon Samsung Galaxy S4. Bardzo dobrze mi się z niego korzysta. Nic się prawie nie zacina. Bateria działa nawet na 2 dni, więc jest ogólnie bardzo dobrze. Korzystam z monitora ogólnie Samsung SD300, który ma 24 cale, wejście na HDMI oraz Full HD. Posiadam klawiaturę Della, dosyć starą, RT7D000, która wydaje mi się, że niedługo będę ją wymieniał, bo już mam w niej tyle śmieci, że dosyć cienko jest z nią. Oczywiście do klawiatury korzystam z myszy Roccat Lua, która jest bardzo fajna dla mnie, według mnie. Mam komputer Della Precision T3500. Niestety nie składak, więc trochę się nie opłaciło go kupować, ale jak na razie nie jest z nim aż tak źle. No, sprawuje się dosyć dobrze, chociaż mogłoby być lepiej. Podam jego na pewno specyfikację w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć. Tylko że do niego zamiast jakiejś tam karty graficznej, jaką miał wbudowaną, wymieniłem na kartę graficzną Nvidia GeForce GT 440. Do tego, żeby oczywiście słuchać jakichś filmów czy gier, używam wzmacniacza Magnasonic IC Solid State AM FM Receiver.
Jest to bardzo stary wzmacniacz, ale trzyma się naprawdę bardzo dobrze, o wiele lepiej od chyba wszystkich moich rzeczy, jak na swoją starość. Do tego mam jakieś tam dwa stare głośniki typu chyba 2 razy 200 W. Takie stare, że aż nie wiedziałem, jak się nazywają i nie mogłem żadnego zdjęcia znaleźć w internecie, więc w Paincie po prostu zrobiłem, jak to wygląda. No tak, no. Ale z nich już praktycznie w ogóle nie korzystam. Jeszcze mam kamerkę taką małą bardzo, za 15 zł. Z wbudowanym mikrofonem, ale będę to za chwilę wymieniał, tak za jakiś miesiąc. I także poprawi się jakość mojego dźwięku, więc hura, tak? Jeszcze mam jakieś małe słuchawki za 20 zł. Takie proste tylko, z możliwą regulacją dźwięku. Można rozsuwać fajnie. Nadaje się i dla osób z dużą głową i z małą. No i to by było... A nie, jeszcze zapomniałem wspomnieć o mojej karcie graficznej, a właściwie routerze. Mam routera od TP-Linka 150 MB per second, czyli może chyba tyle mieć właśnie maksymalnie. Jakiś tam model, no, będzie na zdjęciu, więc będzie wiadomo, o co chodzi, tak? Odbiera sygnał według mnie dosyć dobrze, chociaż internetu dobrego nie mam. Ale jak na możliwości, wydaje mi się, że wykorzystuję po prostu maksimum potencjału. I to by było na wszystko tak naprawdę z mojego całego sprzętu. Nie mam nic więcej. Mam jeszcze krzesło, ale to chyba się do sprzętu nie zalicza. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał mój krótki vlog. Możecie go ocenić na przykład przez komentarz. Możecie też ocenić oczywiście mój sprzęt, czy jest dla Was dobry, czy zły. Może Wy byście coś proponowali zamienić. Ale wydaje mi się, że tylko ten mikrofon zamienić i będzie dobrze. Więc na razie.